Dwóch ambitnych kontrolerów lotów, a między nimi kobieta. Już za chwilę w H B O John Cusack, Billy Bob Thornton i Angelina Jolie w komedii Zmęczenie materiału. Pokojowa demonstracja czy atak terrorystów? Bohater czy zbrodniarz?
Śledztwo z artykułu trzydziestego drugiego. Staniesz przed sądem wojskowym. Morderstwo? Ognia!
W akcji nie ma czasu na niuanse.
Chcę, żebyś był moim adwokatem. Ranny w Wietnamie skończył prawo i stał się cynikiem. Jestem postrzelanym Marines i nic poza tym. A także słabym adwokatem.
Na sali sądowej wszystko widać inaczej.
Childers jest człowiekiem honoru. Zrobił to, co musiał. Nie mogłem stać i patrzeć, jak ginął z powodu cholernych zasad.
Tommy Lee Jones, Samuel L. Jackson, Guy Pearce i Ben Kingsley. Regulamin zabijania. Dzisiaj wieczorem w H B O. W każdy czwartek o dwudziestej pierwszej dajemy wam wyjątkową szansę zobaczyć wielkie hity filmowe, które po raz ostatni pokazujemy w H B O. W grudniu czekają na was. Złodziejska para Sean Connery i Catherine Zeta-Jones planują skok tysiąclecia, będący zarazem skokiem z najwyższego budynku świata. Osaczeni. Niezwykłe miejsce rodem z najgorszego koszmaru. Labirynt bez wyjścia, więzienie bez szansy na ucieczkę i grupa ludzi, którzy dają się wciągnąć w morderczą grę. Cube. Jeff Bridges kontra nowi sąsiedzi Tim Robbins i Joan Cusack. Tu każdy ma jakąś tajemnicę. Arlington Road. Oraz Will Smith i Kevin Kline walczą o względy Salmy Hayek, walczą ze sobą i z Kennethem Branaghiem na bardzo dzikim zachodzie. Czwartki ostatniej szansy w H B O. Początek zawsze o dwudziestej pierwszej. Zapraszamy! Kompania Braci. Od grudnia w H B O.
Deuce był akwarystą. Aż poznał Antoine'a. I postanowił zostać takim jak on. Boski Gigolo. Premiera w H B O w niedzielę szesnastego grudnia o dwudziestej pierwszej.